Witajcie, w dzisiejszym filmie opowiem Wam o sześciu cechach, które pomagają dzikim kotom w zdobywaniu pokarmu. Pokażę to na przykładzie lampartów. Lampart, tak jak wszystkie dzikie koty, żywi się mięsem. Jest to jeden z czterech przedstawicieli podrodziny panter. Poluje głównie na żywe zwierzęta, jednak nie wzgardzi padliną. Jego przysmakiem są antylopy. Jednak może także zjeść zająca, węża, jaszczurkę albo małego gryzonia. Na przykładzie lamparta bardzo dobrze widać sześć cech, które pomagają im w zdobywaniu pokarmu. Lampart ma świetnie zbudowane ciało, jest długie, gibkie. Dzięki temu lampart może szybko biegać i skakać. W, polu, w polowaniu pomagają mu też ostre zęby i pazury. W podczołgiwaniu się do zwierzyny pomaga maskujący kolor sierści, także słuch, węch i wzrok. To tyle na dzisiaj. Podsumowując nasz film, w, w, w polowaniu dzikim kotom yy, pomagają doskona, doskona, doskonale zbudowane ciało, maskujące umaszczenie oraz słuch, węch i wzrok. To tyle na dzisiaj. Daj łapkę w górę i subskrybuj. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Do zobaczenia.